Witam wszystkich kolegów, gości, naszych kolegów z koła, Naganka, kolegów z Naganki na polowaniu w leśnictwie Dębie. Polowanie odbędzie się metodą szwedzką.
Parę ostatnich dni było deszczowych. Będziecie wchodzić na drabinę. Szczeble są bardzo gładkie, uważać. Ładujemy broń dopiero po zajęciu stanowiska do góry. Kończymy, rozładowujemy, schodzimy na dół. Strzelamy z wysiadek do 80 metrów. Jeżeli chodzi teraz, jeżeli ktoś z kolegów odda strzał, a sztuka nie będzie gdzieś blisko, po zejściu zaznaczyć te miejsce, żeby tutaj kolega Mariusz, który jest z pieskami, o, jest tutaj kolega Mariusz z dwoma pieskami, miał ewentualnie, jakby trzeba było lżej, a nie będziemy szukać ze strzału, co jak. Nawet nie, nawet 9, bo ty z tamtej strony musisz jechać. Ja jedno wezmę parę osób tutaj. Ja tych na 60 do.
Jedziemy zajmować stanowisko. Po drodze mijamy Daniele. Spokojnie sobie stoją i obserwują, co my robimy. Stanowisko już zajęte. Przed sobą mam starodrzew, a z tyłu drągowiny. Miejsce jest obiecujące. No teraz polujemy dzisiaj tradycyjnie do 11:30. Później ewentualne poszukiwanie postrzałków, zakończenie polowania. Jest przewidziany posiłek. Zobaczymy, jak będzie się dzisiaj układać dzień.
Przed chwilą strzelałem do łani Daniela. Były 3 sztuki. Spokojnie sobie żerowały, myśmy je z Tomkiem obserwowali. Ale były gałęzie brzozowe, nie chciałem strzelać. No potem jak już naganiacz wszedł do młodnika, powolutku zaczęły wychodzić na wysoki las, no i udało się. Polujemy już 1,5 godziny. Jak się nie mylę, były tylko 3 strzały. Jestem w szoku, bo piękne leśnictwo, piękny teren. Tu zawsze było dużo zwierza, ale być może jest zasługa wilków, bo też była widziana wataha 5 sztuk. A na pewno tych wilków tutaj jest więcej, bo jeszcze druga chodziła, tam było 8 wilków, no i jeszcze pojedyncze sztuki. Udało się pozyskać łanie Daniela. To były jedyne sztuki, jakie dzisiaj widzieliśmy na polowaniu.
Dzisiejsze polowanie uważam za zakończone. Dziękuję wszystkim za miłą atmosferę. Dziękuję kolegom z naganki za bezpieczne polowanie również. I za chwilę wręczymy złomy.
Kolegów, którzy pozyskali sztuki, prosimy o ustawienie się przy sztukach od strony grzbietowej. Dziękujemy jeszcze raz, zakończamy dzisiejsze polowanie i zapraszamy do środka na poczęstunek. Tam, jak troszkę będziemy na poczęstunku, tam później zrobimy zrzutkę tutaj dla naszych naganiaczy, którzy się bardzo dobrze spisali. No i za posiłek, który jest. Także zapraszamy.